W powietrzu wisi chłód. Wszystkich nie da się ocalić. Musisz bardziej uważać. To chyba jakiś żart. W imię światła. Historia jest teraz w moich rękach. Wynocha stąd, już! Ty ich wezwiesz, ja ich zabiję. Znowu oni? Obrzydliwe istoty. Naprawdę? Cisza! Odeślę cię na wieczny spoczynek. Ostatnia szansa, panowie. Nie będę twoim obiadem. Sam ją znajdę. Ja do moich zwyczajnie strzelam. Czy ta zbroja się nie spowalnia? Świat bywa mrocznym miejscem. Witaj, kochanie. Jaki mamy plan? Spóźniłaś się. Zawsze możesz na mnie liczyć. Już gryzą piach. Strażnicy nie spoufalają się z potworami. Abominacja! Nie pozwolę ci jej zabrać! Nie pozwolę ci jej zabrać! Jak ty to robisz? Żaden problem, gdy jesteś u mego boku. <laughs> Przy tobie to mało prawdopodobne. To nigdy się nie zmieni. Czy wszystko jest dla ciebie żartem? Dopilnuję, abyś zginął. Świat bywa mrocznym miejscem. Nie! To moja walka! Odejdź, nim dam ci kolejną, powiedziała skrytobójczyni. Zabiję cię! Uwolnij ją, potworze! Uwolnię dusze, które zabrałeś. Chcesz krwi? Pokażę ci krew. Zabiję cię. Dość! Czystość i pokój. To właśnie litość. Nie ma miejsca na wątpliwości. Spalmy cienie. Idziesz na pierwszy ogień. Stań i walcz. No dalej. Przestrasz mnie. Uniki nic nie dadzą. Wszyscy umierają. Niektórym trzeba tylko z tym pomóc. Zawiodłem, Seno. Nie za dobrze to wygląda. Za szybko. Zapłacisz za to! Nie! Seno! Nie podnoś się. Wreszcie zaznamy spokoju. Z prochu powstałeś. To za mało. Potrzebujemy więcej trumien. Odpocznę, gdy oni wszyscy zginą. Zapewnię im wieczny odpoczynek. Nie masz dość odwagi. Zakończmy to. Tym razem się nie wywiniesz. Uderzaj mocno i celnie. To jeszcze nie koniec. Działam w pojedynkę. Kolejna stracona dusza. Po to właśnie walczę. Nie dam się złapać bez walki. Praca strażnika się nie kończy. Koniec nadejdzie dla każdego. Pozbądźmy się mroku. W powietrzu wisi chłód. Stoisz mi na drodze. Spoczywaj w pokoju. I nie wstawaj. Witaj, skarbie. Jaki mamy plan? Uważaj! Sena! Sena! Jeszcze tego pożałujesz!